Dzień dobry bardzo, Ania właśnie mi pomaga, wasz ulubiony sklep audio, wideo, Technikarium i w tym momencie e, jest sobota, więc nie, nie siedzimy w sklepie. Znaczy, siedzimy, bo jesteśmy pracocholikami, ale to tylko dlatego, że się przygotowujemy właśnie na jutrzejszy dzień. Jutro, niedziela, osiemnastego czerwca, w miejscowości Ułęż, sklep Technikarium, którego możecie spotkać na Modzelewskiego trzydzieści pięć, w miejscowości Ułęż na zawodach King of Poland w wyścigach na ćwierć mili dumnie sponsoruje nagrody. A, aha, chciałem się pochwalić, ale zapomniałem otworzyć auto. Bardziej otworzę. Dobrze. I tak, w tym momencie ten subwoofer jedzie do klienta, ale jutro e, na zawodach King of Poland na ćwierć mili. Proszę bardzo. Nagroda publiczności, czyli będziemy wybierać my pięć według nas najciekawszych zawodników i ich pojazdów, a wy w głosowaniu na kanale YouTube'owym wybierzecie, kto wygrał i dostaje ten oto McLaren by Klipsch. Bardzo sympatyczny głośnik Bluetooth, ale, ale spośród wszystkich komentarzy, ten, który komentarz dostanie najwięcej, wysyłamy te oto słuchawki Beyerdynamic Bluebird drugiej generacji. Wysyłamy na całym świecie, ale wolałem w Polsce, bo kurierzy tańsi. Więc tak, za chwilę, <laughs> pomimo że sobota, jedziemy do klienta z tym oto subtelnym elementem. Jutro ścigamy się właśnie tym autem i muszę się pozbyć subwoofera, żeby się ścigać bardziej skutecznie. Można udzielić, dać wygrać najfajniejszemu zawodnikowi nagrodę publiczności, czyli ten oto głośnik, a wy możecie wygrać to oto słuchawki Bluetooth. Dobra, koniec, jedziemy.